Cześć, tu Piotr Gonet, Akademia Łuku. W dzisiejszym odcinku będziemy temperować promienie, wybierać koniec promienia do temperowania i nauczymy się ogólnie przygotowywać promienie do lakierowania. Najpierw warto zastanowić się, z której strony zakładać groty. Dlatego każdy promień uważnie oglądam, tak żeby sprawdzić, z której strony na przykład, tak jak tutaj o widać, wychodzą słoje, a z której nie. Najczęściej udaje się znaleźć bardzo dobry kawałek drewna, z którego z jednego końca można założyć grot, ale tu w tym przypadku to nie będzie ta strona. Zwróćcie uwagę, że gdybym założył tutaj grot, to te słoje, tak, przy pracy takiej mocnej, kiedy strzała wbija się w matę, następuje, tak, strzała wbija się w matę, wyobraźcie to sobie, i następuje duże, duże takie drganie tej strzały. I tutaj w tym momencie, jeżeli takie drganie tej strzały się pojawia, z czasem te strzały potrafią się tutaj właśnie zużywać, albo przy jednym uderzeniu nawet taki słój się może odszczepić i po prostu tam, gdzie mamy grot, już mamy nagle strzałę, która jest niefajna. Poza tym, jeżeli strzała wchodzi gdzieś w ziemię, gdzie jak nie traficie w cel, albo w ogóle w cel, to te słoje mają tendencję do tego, żeby się odłupywać o jakieś przeszkody, tak? I strzała się zaczyna tutaj psuć. Dlatego z tej strony bym założył nok, czyli to była strona, którą chciałbym zatemperować. Natomiast sobie zobaczmy, jak wygląda drugi koniec tego promienia, tak? Przesuniemy go i o, tu widać, że tak, co prawda tutaj jest na początku słój, ale tą strzałę i tak będę przecież skracał, bo to jest na pełnej długości promień, moje strzały nie muszą być takie długie akurat. W związku z czym tutaj już dalej ładnie, ładnie można zobaczyć, że te słoje są w miarę fajnie. Tutaj jest takie oczko jakby lekkie, ale to mi tak bardzo już nie przeszkadza, jak złapię to tutaj grotem gdzieś w tym miejscu to oczko, to wtedy widać, że ta strzała raczej będzie w tą stronę już wytrzymalsza niż jest z tego końca. Dlatego rozpoczynam przygotowanie do lakierowania od tego, że wybieram, z której strony będzie założony nok. Kiedy już sprawdzę wszystkie promienie i poukładam sobie na biurku tak, żeby były gotowe do temperowania, to będę temperował. A teraz muszę to zrobić, więc cierpliwości.
Temperówkę do strzał możecie kupić w dowolnym sklepie łuczniczym.
Teraz, kiedy już mam te strzały ułożone, przyszłe strzały ułożone tą stroną, którą będę chciał zatemperować, to łapię temperówkę akurat w lewą rękę, bo jestem praworęczny. I teraz uwaga, jak będziecie Temperować strzały, to kręcimy patyczkiem, tak, a nie temperówką. Dlaczego kręcimy promieniem? A to dlatego, żeby nie dawać zbyt dużego nacisku. Temperówką zdarza się, że robimy zbyt głębokie wcięcia i zbyt brutalnie to się dzieje. Jak chcemy ładnie zatemperować, to po prostu lepiej jest kręcić po prostu promieniem. Wtedy widać, że proszę bardzo, bardzo ładnie się to temperuje, bez odłupywania się kawałków. Ja tutaj mam promienie akurat świerkowe, więc one są dość kruche, tak? I zwróćcie uwagę, że jeszcze później staram się to wykończyć. To wszystko wpływa później na to, jak się nam ładnie na tym wszystkim będzie trzymał nok, tak? Nok się nie powinien ruszać na boki, powinien fajnie siedzieć. Tutaj akurat jest wszystko dobrze, tak? Każdą strzałę należy sprawdzić przed tym, co się będzie dalej działać. Natomiast to tylko tak wstępnie, żeby była równa tutaj krawędź tego, to będzie widać, jeżeli krawędź samego noka, tego temperowanego miejsca jest w miarę naokoło, to znaczy, że jest to całkiem dobrze wykonane. Ja potem będę tą część i tak lakierował, bo będę lakierował akurat zanurzeniowo wszystkie promienie, ale chciałbym, żeby to było już na tyle proste, żeby później było jak najmniej pracy z tym po zalakierowaniu takiego promienia.
Promienie temperuję przed zalakierowaniem strzał po to, żeby później, jak się temperuje, nie został fragment między nokiem a promieniem, który jest niepolakierowany.
Jeżeli macie dobrze wykonane promienie, które przychodzą już super proste, to fajnie. Natomiast drewno jako naturalny materiał ma tendencję do krzywienia się i ja lubię zawsze przed zrobieniem strzał, kompletu strzał, sprawdzić taką strzałę. Tutaj mam taki przyrząd do sprawdzania, czy strzała jest prosta. Może są też ręczne metody, którymi można to robić, ale akurat tutaj pokażę Wam na tym przykładzie urządzenia, o co chodzi. Jeśli strzała jest prosta, to nie powinna jej tak końcóweczka chodzić. Więc ta strzała niedużo, ale widać, że jest troszeczkę skręcona, jak ją kręcę, tak? Widać, że końcówki chodzą, tak? Więc będzie można ją troszeczkę jeszcze podprostować. O prostowaniu strzał powiem Wam w innym odcinku. Ale warto sprawdzić przed lakierowaniem, czy te strzały są w miarę proste, bo jeżeli nie są bardzo proste, to jakby zanurzenie ich czy polakierowanie tylko może ten efekt pogłębić, więc przed lakierowaniem też warto już mieć je proste, po lakierowaniu również je wyprostować, więc wszystkie strzały warto sobie przed lakierowaniem sprawdzić. O, to jest całkiem ładna strzała, już widać, że ten ruch tej końcówki tutaj w ogóle nie zachodzi prawie, prawda? Widać, że ona się kręci, tak, bo ją tu kręcę, ale w ogóle nie ma tej oscylacji, która sprawia, że możemy mieć wrażenie, że strzała jest krzywa. No, czyli to jest taki bardzo ładny promień, powiedzmy, że to są bardzo dobre promienie. Nie będę tutaj jakby mówił od kogo, ale jak ktoś sobie wyszuka świerk po łacinie, to powinien znaleźć.
Teraz tak. Mamy te strzały już wyprostowane, powiedzmy, tak? Więc one będą za chwilę wszystkie gotowe do lakierowania. Tak jak mówiłem, pokażę to w innym odcinku, jak się je prostuje, tak żeby Wam jak najszybciej móc pokazać kolejne etapy procesu. Także sprawdzamy sobie wszystkie te strzały. Jest taka metoda bardzo fajna, którą podpatrzyłem kiedyś jeżeli nie macie takiego urządzenia, podpatrzyłem ją kiedyś w Mongolii wewnętrznej, to było czy na Wyżynie Tybetańskiej, w każdym razie na jednym z chińskich turniejów, że starsi łucznicy z Tybetu sprawdzali strzały w taki sposób. Robią ten sam efekt, który można zrobić na maszynce, rozpędzając po prostu za pomocą palców końcówkę i robiąc z paznokci takie małe V. Strzała, kiedy leży w tym punkcie, w punkcie równowagi i ją obrócicie, tak, czyli najpierw szukamy miejsca, gdzie ona sobie leży, nie powinna Wam podskakiwać na paznokciu. Ja czuję teraz i słychać, że ta strzała nie jest prosta, tak? To jest taki domowy sposób, są też inne, warto się tak z tym zaznajomić, ponieważ sprawdzenie nawet w terenie, czy strzała jest prosta, ma duże znaczenie nawet na zawodach. Jeżeli idziecie i strzelacie na przykład turniej 3D, po wyjęciu strzały z figury czy uderzeniu jej w ziemię, warto ją sprawdzić w taki właśnie sposób, czy na pewno jest idealnie prosta. Jeżeli ma tendencję do podskakiwania, tak jak ta strzała, no to znaczy, że jest już skrzywiona.
Tak przygotowany zestaw promieni zatemperowanych, prostych, nadaje się już do lakierowania, także zapraszam Was do oglądania następnego odcinka, w którym będę Wam pokazywał, jak to zrobić fajnie. Także dzięki za oglądanie. Będę tak starał się też właśnie z bliska i detalicznie pokazywać kolejne etapy tego procesu, tak żeby to było wszystko dobrze widać, żebyście się nie bali zrobić tego w domu, żebyście się nie bali eksperymentowania, bo wiele osób myśli, że zrobienie dobrej strzały jest bardzo trudne. Tak naprawdę nie jest. Jest to pracochłonna rzecz czasami, tak, bo trzeba troszeczkę mieć cierpliwości, ale jeżeli zaopatrzycie się w dobre części do strzał, przede wszystkim dobre promienie, to cały ten proces jest dość łatwy i wcale nie jest taki kłopotliwy. W zasadzie każdy jest w stanie zrobić sobie zestaw strzał. Ja osobiście zawsze polecam, żeby robić troszeczkę, bo przynajmniej nauczyć się robić strzały, dlatego że wtedy też lepiej rozumiemy, co z tą strzałą się dzieje, jak ona pracuje, jak ona działa, do czego służy, jak ją można wykonać. No i przede wszystkim pozwoli Wam też kontrolować to, czy strzały, które posiadacie, są w dobrym stanie, czy nadają się wciąż do strzelania, czy nie. Także to tyle. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.